W ciągu ostatnich miesięcy coraz częściej zadajemy sobie pytanie, co się dzieje na naszych drogach. Wydaje się, że następuje niezrozumiała eskalacja wypadków, nie tylko w skali kraju, ale także w naszym regionie. Statystyki policyjne wyglądają niepokojąco. Od początku wakacji na terenie powiatu puławskiego doszło do stu trzydziestu trzech kolizji i dziewiętnastu wypadków drogowych, w których zginęły dwie osoby, a trzydzieści trzy zostały ranne. Dla postronnych to tylko liczby, ale tak naprawdę za każdą z tych liczb kryją się ludzkie tragedie, cierpienie i łzy. Próbujemy doszukiwać się jakiegoś usprawiedliwienia nieszczęśliwych zdarzeń, ale w większości przypadków jest to, najogólniej mówiąc, brak odpowiedzialności kierowców.
Najczęstszą przyczyną tych zdarzeń jest nadmierna prędkość, wymuszanie pierwszeństwa przejazdu, a także wyprzedzanie w niewłaściwym miejscu. Policjanci w tym okresie czasu na terenie naszego powiatu zatrzymali trzydziestu siedmiu nietrzeźwych kierujących, nałożyli ponad czterysta mandatów karnych za wykroczenia w ruchu drogowym. Zatrzymanych zostało około osiemdziesięciu dowodów rejestracyjnych, głównie za zły stan techniczny pojazdów.
Ostatnie dni to kolejne poważne zdarzenia na drogach. Wieczorem czwartego sierpnia trzej mężczyźni wjeżdżający do Puław od strony Żyżyna, jadąc ze zbyt dużą prędkością, próbowali wyprzedzić kolumnę pojazdów. Najprawdopodobniej kierowca nie zauważył wysepki rozdzielającej pasy ruchu. Pojazd uderzył w krawężnik i został wyrzucony w powietrze. Następnie spadł na ziemię po prawej stronie drogi, uszkadzając ogrodzenie Instytutu Weterynaryjnego.
Mówiłem na tą wysepkę do ciebie kiedyś, jak tylko zrobili. Na początku samochody wpadały na to, nie? Jeszcze jak nie był, jak był śnieg, to nie było widać. Teraz to trochę widać, ale jak ostro grzali, to mówili, że przy, przy uwadze.
Nie, to jest, wiesz, bardzo duża prędkość.
No wiesz, jak odpowiednia prędkość jest, to, to, to nic się nie
Ale prędkość była bardzo duża.
Tu, tu nawet dyskus, dyskusji nie ma, że prędkość nie była.
dzieje.
Musiała być prędkość. To jest...
Duża musiała być. No kurde, przecież zobacz, jaka tu siła musiała być.
O.
Jak tak, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery P K P.
I sądzę, że przeżyją, bo to młodzi chłopacy są. Powiem tylko tyle, no.
Z samochodu wypadło dwóch mężczyzn, trzeci został w aucie. Ustalono, że pojazdem jechali dziewiętnastoletni Jacek S. i dwudziestoletni Kamil P. z Puław oraz trzydziestodziewięcioletni Wiesław P. z Lublina. Mężczyźni zostali przewiezieni do szpitala. Dwóch było hospitalizowanych, jeden opuścił szpital na własne życzenie. Obecnie wiadomo, że jeden z mężczyzn był pod wpływem alkoholu. Stan trzeźwości pozostałych będzie znany po przeprowadzeniu badań krwi. Żaden z mężczyzn nie przyznaje się do kierowania pojazdem. W związku z tak dużą liczbą wypadków i kolizji policjanci podjęli działania zmierzające do wyeliminowania tych zdarzeń. Od początku lipca prowadzona jest współpraca z sąsiednimi powiatami.
Policjanci z sąsiednich powiatów przyjeżdżają na teren powiatu puławskiego i odwrotnie i wspólnie z naszymi policjantami prowadzą kontrolę prędkości na drogach.
Także kierowcy, którzy minął jeden patrol policji na drodze i za mocno nacisnął pedał gazu, mogą być zaskoczeni w momencie, kiedy za kilkaset metrów zostaną zatrzymani przez drugi patrol policji.
Policjanci wymyślają coraz to nowe sposoby na poprawę bezpieczeństwa na drogach. Kierowcy kombinują, jak ominąć przepisy i uniknąć kary. Widząc na poboczu rozbite auto, zwalniamy, ale tylko na chwilę. Po chwili refleksji zapominamy, że sami jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie i zdrowie i znów dociskamy pedał gazu, licząc na to, że tym razem się uda.